<laughs> No to mi się stał nie Tam cenowy był zrobiony wzmacniacz. Bo wzmacniacz trochę się tam ślizgał i było założone. I mikropompka była założona, bo to jak to zbieram, jak ten to chcę wywalić to wszystko.
To też No, spokój, nie?
To później chodzi i chodzi. Bo to jak się zostawi pompkę, to się później pierdoli. Akumulator ma tutaj, nie? Minione. On tak do 40 na godzinę idzie, nie? On tak jak z opryskiwaczem, to mi fajnie to zdawało egzamin, bo tam jak gdzieś przejeżdżać pomiędzy polami coś, to bardzo fajnie to chodziło, nie?
Na tych z tyłu.
Tu czy z tyłu? Z tyłu ma te małe miejsce te. To chyba ta kabina była
No.
To ma pan, to tam jest ten. To jest tak samo z tej strony, to za malutki ma pan. Wie pan, nie te poduszki wielkie.
Ile lat w gospodarstwie?
15 chyba. A z tą kabiną, bo przeróbce to nie wiem ile. Ale tu chyba.
Lata?
Była zdjęcie słyszałem, miałem drugą, założyłem. Czasownik to będzie tam chodził. A tego tak naprawdę to w sumie to chcę na takiego klasyka. Że już tam nie będzie bardzo używany, może, ale tam ten.
Aha. A?
Tam Była słaba, to tutaj. Tutaj starego typu, na wałkach.
No dobra.
Tak. Ale to na wałkach lepsze niż te. Jak chodziły. A tamten ma na tym, tamten ma na wałkach rolnicze. Jeszcze. Bo tamto jest 84? Chyba rok?
Chyba czwarty napisałem.
Chyba czwarty.